Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie oglądaczy na moim kolejnym sit-downie. Chciałbym Wam dziś przedstawić mojego kumpla Glapka. Poznaliśmy się parę lat temu na Facebooku. Glapek urodził się na Galapagos i napisał do mnie, że tak po parumiesięcznej korespondencji, czy moglibyśmy się poznać osobiście. Powiedziałem, oczywiście, Glapuś, tylko wiesz, mnie nie stać, bo to, to jest prawie antypody dla Polski. Emeryta nie stać na takie dalekie podróże. Wtedy on powiedział, no problem, to ja przypłynę do ciebie. Jak przypłyniesz, skoro ty jesteś lądowy? Ale moja mamusia jest lądowa, ale tatuś jest morski. I ja potrafię. No to ja cię serdecznie zapraszam. Gdy dotarł, mówi, że płynął dwa lata. Najpierw nie chcieli go przepuścić przez kanał panamski, bo mu powiedzieli, za wolny jesteś, gościu, i my to musimy mieć obrót, te statki pływają szybciej od ciebie. Przetrzymali go na redzie parę miesięcy. Wreszcie podpłynął kuter, dali chorągiewkami znak, droga wolna. Gdy się dostał już do Zatoki Meksykańskiej, popłynął na północny wschód i dostał się w prąd Golfsztrom. Cwana bestia, cwana bestia. Prąd, dzięki temu, że prąd go niósł do Europy, nadrobił sporo czasu. I już na Morzu Północnym, przy, znaczy przy Wyspach Owczych odbił w prawo na, na Morze Północne. I potem przez y, duńskie cieśniny Kattegat i Sund płynął na Bałtyk. I dalej mówi droga prosta, Zatoka Gdańska, Wisłą, pod prąd, Narwią pod prąd i Wkrą dotarł na miejsce. Rzeka Wkra jest czterdzieści metrów stąd w tamtym kierunku. Za płotem.
No i <clears throat> dzwoni z tego z brzegu, że nie może podejść pod skarpę, bo waży trzy i pół tony. Poszedłem i jakoś go oplotłem linami. Wspólnymi siłami udało nam się dotrzeć w to miejsce. Na miejscu stwierdził, że skoro płynął dwa lata, a jemu się tu podoba, to nie wraca i czy może u mnie zostać. Zgodziłem się z przyjemnością. Hej!